Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. Dzisiejsze zadanie dotyczy schematu Bernoulliego, a konkretnie rzutu monetą. Mamy 10 rzutów symetryczną monetą i chcemy obliczyć prawdopodobieństwo, że orzeł wypadnie od 3 do 7 razy. Najpierw musimy określić prawdopodobieństwo sukcesu i porażki. Ponieważ moneta jest symetryczna, prawdopodobieństwo wypadnięcia orła, czyli sukcesu, wynosi 1 do 2, tak samo jak prawdopodobieństwo wypadnięcia reszki, czyli porażki. Zauważcie, że to bardzo upraszcza obliczenia, ponieważ iloczyn prawdopodobieństw zawsze wyniesie 1 przez 1024. Musimy więc skupić się na obliczeniu współczynników dwumianowych. Możemy je zsumować bezpośrednio dla każdego przypadku, czyli dla 3, 4, 5, 6 i 7 orłów. Ale jest sprytniejszy sposób. Możemy obliczyć sumę wszystkich możliwych wyników, która wynosi 2 do potęgi dziesiątej, czyli 1024. Następnie odjąć przypadki, które nas nie interesują, czyli wypadnięcie 0, 1, 2, 8, 9 lub 10 orłów. Dzięki symetrii rozkładu Bernoulliego, współczynniki dwumianowe dla k i n-k są takie same. Na koniec musimy pamiętać o uproszczeniu ułamka do postaci nieskracalnej. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym. Zobacz, czy oni też dadzą radę.